Dzień dobry, z tej strony Kamil Maliszewski, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Zaczynamy sobie od euro-dolara i wczorajszych wydarzeń, a generalnie widzimy zejście poniżej jeden trzynaście, no, które tak naprawdę mm, pozwala się martwić już trochę o to, czy utrzymamy się powyżej ostatnich minimów, czy ten rok na euro-dolarze będziemy kończyli bardzo nisko, pewnie w okolicach nawet jeden dziesięć, jeżeli grudniowe posiedzenie Fedu okaże się jastrzębie. Na razie mamy jednak sytuację, która cały czas faworyzuje granie długiego dolara, bo wczorajsze wypowiedzi Richarda Claridy, wiceszefa Fedu, ewidentnie miały stłumić tą reakcję rynkową na jego wystąpienie sprzed ponad tygodnia, które zostało odebrane przez rynek niezwykle gołębio, no i dało wtedy ten impuls do wzrostów euro-dolara. Natomiast wczorajsze jego wystąpienie ewidentnie było zdecydowanie bardziej stonowane i podobne do tego, co słyszymy już ze strony Rezerwy Federalnej od wielu, wielu miesięcy. Także grudniowa podwyżka cały czas wydaje się przesądzona. Dzisiaj będziemy mogli słuchać Jeroma Powella i to pewnie powinno rzucić jeszcze więcej światła na tę kwestię. Natomiast co warto mieć w pamięci, to to, że rynkowa wycena w chwili obecnej to siedemdziesiąt kilka procent, było nawet poniżej siedemdziesięciu, teraz bardziej zbliżamy się do osiemdziesięciu, właśnie po jednak trochę bardziej jastrzębich, czy może nie gołębich wystąpieniach przedstawicieli Rezerwy Federalnej, czyli jest jeszcze trochę miejsca, żeby ten dolar się umocnił i to e, trzeba mieć w chwili obecnej ciągle e, z tyłu głowy, chociaż z perspektywy technicznej, no to tutaj cały czas jesteśmy powyżej dołków na U S D jenie, też nie wybijamy się e, z tego, z tej formacji, która tutaj jest e, dość dobrze widoczna i <clears throat> rynek oczywiście zanotował wzrosty, ale cały czas tutaj się trzymamy. No i jeżeli chodzi o dane, to one mają ewidentnie mniejsze znaczenie. Wczoraj poznaliśmy odczyt Conference Board, który był minimalnie gorszy od oczekiwań i zanotował spadki, z tym, że no nie powinno to nikogo przesadnie martwić, bo to cały czas bardzo wysokie poziomy, dobra ocena sytuacji na rynku pracy przez Amerykanów i ewidentnie odczyty, które cały czas są takim elementem, który daje pewność dotyczącą wydatków konsumenckich. No jeżeli ktoś nie chce wierzyć nastrojom, no to wystarczy, że popatrzy na wyniki handlu w Black Friday. One były bardzo dobre, Cyber Monday też był bardzo dobry.
Także widać, że Amerykanie cały czas wydają pieniądze, niezależnie od tego, czy je mają, czy to jest bardziej kredytowane, no to jednak zakupy są duże, co wynika oczywiście z tej pewności konsumentów. Jest w dość wąskim paśmie wahań rzędu ośmiu do dziewięciu groszy i tutaj się nic ciekawego nie wydarzy. Przejdźmy więc do indeksów, które radziły sobie wczoraj dobrze. Stany Zjednoczone pomimo przejściowych trudności i może niezbyt korzystnych informacji dotyczących handlu międzynarodowego, no bo mieliśmy wczoraj też tą informację, która sprowadziła nam DAX-a na minima przed, przed końcem sesji w Europie, o tym, że w przyszłym tygodniu zostaną wprowadzone cła na samochody. No zobaczymy, jak się potoczą rozmowy wokół szczytu G dwadzieścia. Myślę, że trochę za wcześnie, żeby wyrokować, że faktycznie ten czarny scenariusz będzie się realizował, natomiast no, niewątpliwie istnieją cały czas tego rodzaju ryzyka i trzeba o nich pamiętać, no bo <clears throat> jeżeli doszłoby do wprowadzenia tych ceł, to DAX ma jeszcze sporo do nadrobienia, jeżeli chodzi o spadki. Natomiast w kontekście Stanów Zjednoczonych dochodzi do uspokojenia sytuacji. Zmienność też w tym tygodniu już jest trochę mniejsza niż w ramach tej wyprzedaży. Widzimy korektę, nie ma tak silnej nerwowości i widać, że trochę te skupy akcji własnych zaczynają pomagać, no i właśnie bardzo dobre wyniki sprzedaży. No i na koniec ropa, która interesuje wielu z Państwa, no bo tutaj ten ruch był naprawdę imponujący i, i ten trend jest bardzo silny, jeżeli popatrzymy sobie na to, co się dzieje na rynku. W zasadzie bardzo, bardzo podobnie wyglądało to niecałe dwa tygodnie temu, kiedy zanotowaliśmy kolejną silną świeczkę spadkową. Wczorajsze dane A P I z wieczora pokazały wzrost zapasów w Stanach Zjednoczonych i to dość wyraźne, więc zobaczymy, jak to się ułoży. Natomiast na razie, jeżeli Departament Energii potwierdziłby te dane, to może być trudno kontynuować to odbicie na ropie. Pomimo tego, że wczorajsza świeczka no, wygląda dość zachęcająco, bo widzieliśmy cofnięcie, które bardzo szybko zostało przez rynek podkupione, zamknięcie dość wysoko na tych maksimach z ostatnich dni. No ale mimo wszystko wygląda to cały czas Umiarkowanie, tak bym to określił, i, i, i pomimo e, pozytywnego wydźwięku wczorajszej świecy, ja byłbym bardzo ostrożny, bo może się okazać, że przed zaplanowanym na koniec przyszłego tygodnia spotkaniem państw kartelu OPEC zobaczymy jeszcze próbę zejścia poniżej pięćdziesięciu i, i absolutnie nie wykluczałbym takiego scenariusza, szczególnie że no, euro-dolar tutaj nam zdecydowanie nie pomaga, też w ostatnich dniach e, znajdując się na coraz to niższych poziomach. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo dziękuję za e, uwagę i za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam oczywiście na jutro na godzinę dziesiątą i na piątek na podsumowanie tygodnia, które poprowadzimy z Pawłem Śliwą. Jeszcze raz bardzo dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia.